Witam wszystkich. Dzisiaj sprawdzimy, co dostaliśmy w paczce od Avonu. To są oczywiście próbki, które dostałem, ale może będzie coś fajnego. Pierwsze. Hmm. Podkład. Znaczy próbka podkładu do siedemdziesięciu dwóch godzin nawilżenia dla efektu roz-, rozpowszechnionej, bardziej promienistej, gładkiej, gładszej skóry. Może wypróbujemy? O, to może być fajne. Planet Spa. Maseczka, piętnaście minut, jedna maska. Co ona robi? No czekajcie, zaraz sprawdzimy, co ona robi. Rozświetlająca maska do twarzy w płachcie. Sposób użycia: nałożyć na oczyszczoną i osuszoną skórę twarzy i pozostawić na piętnaście minut. Uwaga, chronić przed dziećmi. Dobra, to jest dwie. Dostaliśmy też damski zapach. Sprawdzimy, jak pachnie. Chyba się rozlało coś. Hmm, dość ostry. Aczkolwiek niektórym paniom by się spodobał. Dobra, lecimy dalej. Znaleźliśmy sposób, by zatrzymać nawilżenie do siedemdziesięciu dwóch godzin, ale to już chyba coś było. Odkryj całą gamę kremów. Ej. No, może spróbujemy? Już może bym coś dzisiaj nałożył. I jeszcze dostaliśmy jeden zapach. Co to jest? Krem na noc. Jeszcze dostaliśmy ekscytujące kobiety. Nawilżający krem do rąk. O, to by mi się odżywia skórę, nadaje jej jedwabistej, gładko, szybko się wchłania, perfumowany. O, to może być dobre. Zobaczymy. I jeszcze mamy tutaj karteczki zapachowe. Mm, to jest to, co Wam przed chwilą pokazywałem. Bardziej ta paczka jest dla, stworzona dla kobiet niż dla mężczyzn, aczkolwiek jeszcze pokochaj siebie, jaką jesteś, dzięki nowym wielokrotnemu perfumowanemu. Coś takiego.
Coś takiego. No to chyba było na karteczce. Jeszcze jedna karteczka perfumowana. To jest dobre, mm, to jest bardzo dobre, ponieważ nie trzeba, nie trzeba, Avon ma coś takiego w swoich, w swoich katalogach, że ma strony perfumowane, więc to jest bardzo dobre, ponieważ nie trzeba kupować zapachu. Ja wiem, że ten zapach się różni diametralnie od, znaczy diametralnie, no pewnie się różni na ciele, a na kartce to zupełnie co innego. Bardzo podobne, aczkolwiek, czy tu jest jakaś strefa dla panów? Kolczyki, zegarki. O, jest strefa dla panów. Mamy tych kartek, mamy tych kartek sporo. Golarkę. Dobra, pooglądam sobie to później. siedemdziesiąt pięć mililitrów. No widzę, że panowie też mają co, co w tym wybierać. To jest katalog wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jakby ktoś był chętny, zainteresowany. No i oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, ten, ten, ten katalog, o ile się nie mylę, o ile się nie mylę, to ma perfumowane strony. Chyba się nie mylę. Tak, ma perfumowane strony. To jest jeden katalog i tutaj jeszcze jest. No, bardzo fajne. Dziękuję za przesyłkę. Ogromnie mi miło, aczkolwiek spodziewałem się bardziej coś dla mężczyzn niż, niż dla kobiet, ale no cóż, może przetestujemy coś dla kobiet. Co wy na to?